Kupiłem nowy rowerek dla wnuczka. Reakcja wnuczka. <laughs> You like it? You like it? Yeah? Happy? Happy? Since I put battery, you need to know how to keep balance, okay? Na razie wyjąłem baterię.
Hey, Chacha push me.
Ok, I push you. Musi się nauczyć, jak trzymać równowagę. Wyjąłem baterię z tego powodu, że żona sprawdzała ten rowerek w domu i tak wydzwoniła w drzwi, <laughs> że mało żona się nie zabiła. Także najpierw tak nauczę go, a później mu włożę baterię, żeby mógł jeździć, bo on jest dosyć szybki. Wait, I have helmet for you. Yeah, stay like that. I get helmet for you. You happy? You happy?
Yeah.
Yeah, helmet.
Big here.
Have a look this, yeah, big wheels.
Yeah, big here.
Yeah, and uh, this brake, yeah. Have a look. This brake there. Try it. There, you have brake. Yeah, stronger. Yeah? Yeah, wait, I put helmet for you. Yeah, I put helmet for you. Have a look. Nice and comfy. Better than other one?
Yeah.
Better? And there, like that. You happy? Wow! Nauczę go balansu. Come on. Aż sam się popłakałem. <laughs> Niby tylko czterysta pięćdziesiąt funtów, ale radości wiele. Come on. Yeah. I teach you. You're gonna learn a little bit.
Yeah.
Again.
What is that?
Break this from this side. Yeah. Nice.
Damage.
Big wheels. Take a seat. Take a seat.
But you got that right?
Why? For your legs, because when you drive quicker, I show you. This there, you have gas.
Yeah. That.
Yeah. You know, <clears throat> when you wanna stop, when you wanna go, just like that. No maximum, no, no, no. Just little bit. Bike going and stop. And stop. Put there. Drive. Stop. Yeah. Drive. Stop. Yes. Drive. No, too quick. Drive. Stop. Okay, I put battery for you, okay?
Okay.
A little bit more tight, okay?
Yeah.
The helmet.
Dziadzi may wanna be sure nothing happened, nothing bad happened. Battery is in. Try it. But be careful. Little bit, yes?
Yeah.
Sta- press start. Yes. And little bit. Just little bit. Remember, just little bit, yeah. Slow, slow. No, stop. Yeah. And again. Stop. Yeah. Stop. Yes. Stop.
Ala.
Beautiful, show me. Yes, super. Wow, like motor.
Watch out, watch me go super.
Yes, Ala, what? Ja cię. Dziadzia, you see?
Yeah.
That's super.
Again.
That's all super fast.
And lift up, legs up. Come to Dziadzi. Brawo! <laughs> Yeah, again, turn around. Super fast this bike.
Yeah. My God, oh, shop.
Yeah, but later on, yeah, you need to know how to drive. Come on, come to Dziadzi. Godzina ósma, mordeczki. Cały podpuchnięty, nie spałem. <laughs> Wnuczkowi kupiłem wczoraj prezent. Bardzo fajny rower. <laughs> I, I cały czas chcę iść na ten rower. Postanowiłem, że zrobię dla Was vloga z samego rana. I powiem Wam szczerze, że <laughs> jak to moja żona mówi, sam na siebie bata ukręcisz. <laughs> Wnuczek już o piątej wstał rano. Już o piątej rano wstał. I mówi, dziadzi, idziemy na rower. I jest super fast ten rower. <laughs> Ale wiecie co, aż ja sam się wczoraj popłakałem. Say something for my fans. What you wanna do after bike?
Okay.
You wanna go for quad?
Yeah.
Okay, no problem. I love you.
Yeah.
Just go. Be careful for dziadzi. Podjechał do niego gościu i się z nim ścigał takim elektrycznym wózkiem. Znajomy. Nie wiem nawet, na co jest chory, ale ma taki elektryczny wózek. See ya, take care. I ścigał się z wnuczkiem. <laughs> Mówi, pokonałeś mnie. You won. You better. Easy. Easy win. Yeah, later on, yeah. Nie skłamię was, ale wczoraj przebiegłem z dziesięć kilometrów lekko za wnuczkiem, jak się uczył jeździć na tym elektrycznym rowerze. <laughs> A więc cardio, wczoraj cardio odwalone.
Ale go nosi.
Yeah, you go quick in it.
Yeah.
Very fast, yeah. Slide.
Yeah.
You slide. Yeah. Ale radość, ale radość. Teraz już wiecie, co robię w piątki, w czwartki i w piątki. <laughs> Bawimy się świetnie z wnuczkiem. O, deszcz zaczyna padać, ale wnuczka to nie zniechęci. Nie ma opcji. Będzie jeździł, aż cały bak wyjeździ. Jeszcze będziemy musieli dolewać benzyny. Trzeba benzynki dolać. Stop! Petrol. Switch off.
We should do make that.
Yeah, I saw you slide in it.
You, you, you saw it inside.
Yeah, it was very quick.
Yeah, very fast.
Very fast.
I mean, I catch her.
We put little bit petrol in it.
Yeah.
Nie wiem, czy dobrą mieszankę zrobiłem, ale wziąłem trochę benzyny. You help me?
Yeah. Please so much.
Mam nadzieję, że dobra mieszanka. Jak nie będzie kopcił, ale lepiej, żeby kopcił, niż żeby mieszanka była zbyt uboga. Ten quad mało pali, tylko że jak wnuczek tak gazuje. Wait, put inside. Wait. Switch on. Yeah, move it. I switch. Ready?
Yeah.
Can go. Tommy! Show me. Show me. Do like that. Yeah. Yeah, mówi. Mówi, że mam się odsunąć. Ale ładnie poszedł.
Move back, Ala, say move back. What? Wow! I'm a high five. High five. Nice mess this. Beautiful. Somebody pinching your quad. Taxi? Could you get me to escape? How much? Five, eh? One pound? One pound? Okay. Slower, I'm scared. Mister Taxi Driver, I'm scared. Taxi Driver, I'm scared. No mordeczki kochane, trzymajcie się, do zobaczenia na następnym vlogu. Ja zmieniamy składa na <laughs> rowerek elektryczny i dalej będę robił z wnuczkiem kilometry. Także cardio mnie dzisiaj jeszcze ładne czeka. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.